Rządy pieniądza.
Dzień dobry Państwu, Anna Grabowska, zapraszam na Rządy Pieniądza. Będziemy dzisiaj rozmawiać o nowych rozwiązaniach dla przedsiębiorców. Będziemy rozmawiać o dzieciach, a właściwie o świadczeniach dla dzieci, wszak to Dzień Dziecka, więc może warto też i do tego się odnieść. Kwestii jest sporo, mamy też najnowsze dane o inflacji, zatem rozpoczynamy nasze Rządy Pieniądza. Witam gości, dr Sławomir Dudek, Instytut Finansowy. Dzień dobry.
Dzień dobry.
I profesor Mariusz Andrzejewski, Uniwersytet Ekonomiczny w Krakowie. Witam, panie profesorze.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Witam. Ale zacznijmy od tego, co wczoraj zostało ogłoszone przez minister rodziny. Razem z premierem, razem z ministrem rozwoju. Mam na myśli mały ZUS, który ma zostać wydłużony. Mały ZUS dla około 300 tysięcy firm zostało powiedziane i ma być rok dłużej. Argumentacja, oddech dla dalszego rozwoju firm. No dobrze, teraz ja powiem tak, teraz oddech, a za 30, 35, 40 lat co? No jak ocenia to pan, panie profesorze?
No, ja oceniam to jednak jako rozwiązanie dobre i potrzebne w tym momencie. Dlaczego? Dlatego, że przedsiębiorcy skarżą się na najbardziej ta grupa, czyli nasi przedsiębiorcy skarżą się na jeszcze niektórzy na skutki wprowadzenia zmian podatkowych, na obciążenia związane z prowadzeniem ich działalności, więc w czasie, kiedy jest czas kryzysu, a ten kryzys jest spowodowany wojną na Ukrainie, takie udogodnienie dla przedsiębiorstw, w szczególności tych małych, naprawdę najmniejszych, które mają ograniczone możliwości zwiększenia swoich przychodów, a w związku z powyższym mają też ograniczone środki na pokrycie kosztów, to jest rozwiązanie dobre. Natomiast ta kwestia, którą pani redaktor porusza.
No jakby świadomie, bo mając tutaj na myśli to, co też mówi profesor Uścińska, dbając oczywiście o nasze przyszłe emerytury.
No właśnie, jest to rzecz taka jednak, w której trzeba podkreślić, że my nie mamy takiego zupełnie systemu, w którym 1 do 1, czyli tyle, ile pieniędzy każdy z nas odłoży do ZUS-u, tyle z powrotem będzie miał wypłacane w postaci emerytur. Jednak nasz system jest systemem, w którym mamy ogólną odpowiedzialność za wszystkich na emeryturze. Przejawia się to w tym, że mamy minimalną emeryturę, a więc każdy, kto będzie odkładał, być może nie odłoży nawet na minimalną emeryturę, to jednak tą minimalną emeryturę dostaje i dzisiaj, i będzie dostawał w przyszłości. W związku z powyższym, jeżeli by to udogodnienie dotyczyło naprawdę dużych firm, krezusów mających ogromne zyski, to byłbym przeciw, bo to jest niepotrzebne i to wtedy by było niedobre rozwiązanie. Natomiast dla tych najmniejszych przedsiębiorców tak, to jest na jeszcze Przynajmniej rok rozwiązanie potrzebne i cieszę się, że zostało wprowadzone i przedłużone.
Jasne, ja rozumiem, że to chodzi o rok 24, bo tam jest takie założenie, że co najmniej jedna składka na zasadzie małego ZUS-u w 2023, czyli 23 i 24 na przykład, prawda?
Tak.
O to chodzi. Dobrze, to teraz doktor Dudek, bardzo proszę, jak pan to ocenia. Tutaj pan profesor powiedział ciekawą tezę, że mamy taki system, w którym dopłacamy do niektórych emerytur. No mamy system <laughs> kapitałowy, dobrze, doktor Dudek.
Znaczy gro emerytur,
Ale bardziej oceniamy jakby to rozwiązanie dla małych firm na tu i teraz, to jest tylko taki dodatek na przyszłość.
znaczy podstawowy system, tylko szybciutko powiem, no jest w tym momencie sprawiedliwy i nawet chwalony na świecie.
Mhm.
To jest ten system zdefiniowanej składki, gdzie emerytura zależy od tego, ile zgromadzimy na tym koncie. No i to nie jest kapitałowe konto, ale rejestrowane są składki w ZUS-ie i tutaj jest aktuarialnie to wszystko w porządku, no ale mamy wiele wyjątków.
Indywidualne.
I pewnie pan profesor mówił o tych wszystkich wyjątkach, które istnieją, które są z perspektywy tych pozostałych, którzy są nieuczciwe i powinny być mocno wyjaśnione.
Jasne, tak.
A co do samego rozwiązania, no to my cały czas...
Nieuczciwe to mocne słowo. No dobrze. Może to zależy z jakiego punktu widzenia, wie pan, jeżeli tutaj dbamy o i tak dalej, to uargumentować jest bardzo łatwo, dlaczego tak jest. Że mamy minimalne, że mamy mama plus i tak dalej. No ale... No dobrze, przejdźmy do tego 300 tysięcy firm.
Znaczy problem jest taki, że my potrzebujemy trwałości. Firmy najbardziej potrzebują trwałości i cały czas na takich prowizorkach wszystko jest tworzone. Systemy emerytalne powinny być trwałe, stabilne, bardzo rzadko zmieniane, żeby była ta pewność. No i w tym rozwiązaniu mamy jakieś, znowu to było czasowe, znowu mamy czasowe przedłużenie na jeden rok. A co dalej? Pamiętajmy, że mamy maraton wyborczy tak naprawdę 3 lata, bo później mamy wybory samorządowe, europejskie, prezydenckie. Pewnie znowu będzie to przedłużane. Czyli tutaj kompletnie...
No ale to może małe firmy się ucieszą z tego punktu widzenia tu i teraz, żeby mieć ten oddech, jak to zostało powiedziane.
Znaczy tak, z perspektywy firmy rzeczywiście to jest korzystne.
Na rozwój.
Z perspektywy finansów publicznych mamy ubytek środków. Z perspektywy przyszłości tych...
Jeszcze nie potrafi pan powiedzieć jakich. Za wcześnie trzeba by to wyliczyć pewnie.
Znaczy, no właśnie mi brakuje wyliczeń, że rząd raczej powinien to nie ogłaszać na konferencji prasowej, tylko przygotować tabelkę, rozliczenie.
Myślałam, że może pan wyliczył Instytut Finansów Publicznych. Dobrze.
No wszystko się tak dzieje, że nie nadążamy z tym wyliczeniem, ale znaczy, no to nie będzie tyle kosztowało na pewno, co te ostatnie, powiedzmy, różne zobowiązania, jak 800 plus czy inne, ale to też pewnie będzie kilka miliardów złotych, no może ponad miliard na pewno, ale tu nie chcę mówić, ale z drugiej strony rzeczywiście emerytury będą niższe. Moim zdaniem, jeżeli już jakieś rozwiązania, to powinny być w tych częściach obciążeń firm, które nie dotyczą stricte składki emerytalnej. No bo jest szereg innych składek, które mogłyby być redukowane, żeby...
Jakich?
Znaczy tak, no
No, nie likwidujemy chyba zdrowotnej, wypadkowej, no bo to są, no raczej o to trzeba dbać, tak?
tak, tylko że budżet to jest i tak całość, i tak budżet dokłada do NFZ-u, jest dotacja, bo musi wyrównać ten procent PKB. No niestety trzeba powiedzieć, trzeba też wyliczyć, jakie emerytury będą dla tych osób, które teraz korzystają z tego małego ZUS-u, tak? Czyli z jednej strony mamy problem na przyszłość, dla przyszłych pokoleń, przyszłych rządzących. Oni będą mieli przedsiębiorców, którzy prawdopodobnie nie wypracują sobie tej emerytury, albo trzeba będzie im dopłacać do minimalnej, bo teraz płacą składkę preferencyjną. Mamy ubytek w finansach publicznych, który musimy pokryć, bo tych składek nie będzie, a je planowaliśmy, a mamy wyzwania, wydatki obronne, zdrowotne i inne rzeczy. Także to jest bardzo złożona sytuacja i
No na razie pewnie to wynika z tego, że ZUS sobie dobrze radzi, tam jest te 80, tak, 4 mniej więcej procent pokrycia ze składek, co jest takim osiągnięciem.
bo powiem tylko tak, jeżeli za obniżeniem podatków, a obniżanie podatków do pewnego poziomu dla przedsiębiorstw, które są rozwojowe i powiększają ten torcik do podziału, czyli PKB, jest korzystne, ale jeżeli nie znajdziemy oszczędności w to miejsce w innych wydatkach, to to może być ryzykowne, bo zabraknie nam na coś pieniędzy, na ważne usługi publiczne albo na coś innego. Także bardzo złożona sprawa i wiele, wiele aspektów tutaj trzeba uwzględnić.
Jakbym miała jeszcze, już mamy wiele wątków, ale jeszcze dopytam, jeżeli już o tym tutaj trochę widzę, doktor Dudek powiedział, no to do pana profesora. Panie profesorze, no rozwiązanie na to oczywiście ma Rzecznik Małych i Średnich Przedsiębiorców, bo mówi, żeby płacili przedsiębiorcy od swoich rzeczywistych przychodów tak naprawdę składkę, czyli wtedy mały płaciłby mało, duży dużo.
No, w sumie to tak jest, ale my mamy przecież rozwiązania ryczałtowe, różne rozwiązania podatkowe, więc nie zawsze się da taki prosty procent przyłożyć do tych składek.
No mamy.
I dlatego właśnie te średnie jakieś, które są podstawą wyliczenia tego ZUS-u i dużego, i małego, a w przypadku małego są one obniżane i to blisko o 50%, no są rozwiązaniem, które też pomagają, bo jeżeli jesteś przedsiębiorcą i masz przychody do 120 tysięcy, proszę Państwa, no to to jest naprawdę dla przedsiębiorcy tak mały przychód, że jeżeli, no nawet jeżeli się prowadzi przedsiębiorstwo w postaci taksi, no to niejednokrotnie rozmawiałem z panami prowadzącymi taki biznes, to proszę sobie wyobrazić, że dziennie trzeba naprawdę na tego obrotu wykonać tak dużo, że jeżeli się zapłaci duży ZUS i wszystkie podatki, opłaty i paliwo, to liczyliśmy to czasami zostaje mniej niż 1000 zł rozporządzalnego dochodu, jeżeli są takie średnie czasy.
Tak.
I tu o takich przedsiębiorcach mówimy i dlatego Tak jak powiedziałem, jeżeli by to było udogodnienie dla tych, którzy mają możliwość skorzystania ze skali, z tego, że w gospodarce jest dobrze, w naszej polskiej gospodarce, że biznes się dobrze kręci, że można zwiększyć te obroty, ale czasami są takie właśnie zawody potrzebne, niezwykle potrzebne, gdzie po prostu z tego, że się działa w środowisku lokalnym, gdzie nie ma wielu mieszkańców, nie jest się w dużym mieście, gdzie tych klientów nie będzie dziesiątki tysięcy, tylko setki na przykład w ciągu roku, to z tego powodu wynikają ograniczenia możliwości zwiększenia obrotu i tym przedsiębiorcom należy się właśnie taka pomoc w postaci obniżenia takiego stałego kosztu, jakim jest ZUS.
Mhm. To zadam trudne pytanie zadam. Jak już o tym rozmawiamy, krótko jakby można było. Podoba się panu, panie profesorze, sposób opłacenia składki przy ryczałcie zdrowotnej?
Tak, podoba mi się. Tak, to jest...
Okej.
Dlaczego nie? Proszę Państwa, mi się nie podobał odliczanie składki zdrowotnej dotychczas. Jestem tutaj, rozumiem, jakimś nielicznym przypadkiem, który będzie chwalił rezygnację ze składki zdrowotnej, jeśli chodzi o możliwość jej odliczenia. Ja powiem Państwu i Pani redaktor dlaczego. Dlatego, że nikt nie zwracał w tamtym momencie, kiedy składka zdrowotna była możliwa do odliczenia od podatku, na to, że ktoś, kto zarabia 5 tysięcy miesięcznie, czyli 60 tysięcy rocznie, a drugi ktoś, kto zarabia 50 tysięcy miesięcznie i 600 tysięcy rocznie, to jest tak, że obaj zapłacili swoje podatki, księgowy im, czy doradca podatkowy im wyliczył te podatki, po czym jeden z tego systemu budżetu naszego państwa wziął 7,75 od tych podatków, czyli 4650, a drugi z tego systemu, z naszego budżetu państwa, ten, który zarabia 600 tysięcy rocznie, czyli 50 tysięcy miesięcznie, wziął sobie 46 500 złotych.
Mhm.
To pytanie jest, czy to było w ogóle sensowne i sprawiedliwe rozwiązanie. Otóż nie, nie było. I dobrze, że wprowadzono już zakaz tej możliwości drenowania budżetu państwa przez najbogatszych, tych, którzy mają tak duże dochody, że nie potrzebują dostawać dotacji z budżetu państwa w postaci 46 tysięcy.
Dobrze. Znaczy to dotyczy jakby... Ten zakaz jest, tak, ten zakaz jest identyczny, dotyczy wszystkich, pewnie zawsze zasada ogólna jest dobra, ale jak ja pytałam, czy się panu podoba, to trochę miałam na myśli co innego. Miałam na myśli to, że jak przychód takiej osoby wzrośnie w ostatnim miesiącu roku, na przykład jednym, to będzie dopłacał składkę, wyrównywał ją według najwyższej stawki, także za pierwszy miesiąc, kiedy zarobił 1000 złotych.
To pani redaktor, to już mówię, nie podoba mi się to, krytykuję to.
O właśnie.
Dlaczego?
O
Dlatego, że życie przynosi takie sytuacje w tym momencie, że przedsiębiorcy zawieszają działalność na dwa ostatnie miesiące w ciągu roku, żeby nie przekroczyć tego.
właśnie. Tak jest.
To jest po prostu niemądre rozwiązanie, to trzeba szybko wprowadzić, że absolutnie tutaj dalej albo proporcjonalnie, albo złotówka za złotówkę, albo inne rzeczy, więc tutaj wspólnie jak najbardziej, jeżeli w tym pytaniu było Była właśnie taka ukryta myśl, to w pełni się zgadzam i apeluję stąd do Ministerstwa Finansów, żeby jak najszybciej tą rzecz jeszcze poprawić.
Zmienić to. Tak jest. Tak.
Od razu powiem, że w Polskim Ładzie, też pod wpływem mojej krytyki w dwóch wywiadach przecież w mediach ze stycznia 2023 bardzo dużo wprowadzono bardzo dobrych zmian dla przedsiębiorców w Polskim Ładzie. Tą jedną powinni jeszcze dopracować.
Miejmy nadzieję, że tak się stanie. Życzę tego również panu profesorowi. Wiele osób tak mówi, także tutaj na naszej antenie w Rządach Pieniądza, w różnych miejscach, że właśnie to jest punkt do zmiany, szczególnie, że tam potem jak się wyliczy średnio, to wcale nie płaci taka osoba 9%, tylko nawet 11% tej składki i to jest nieuczciwe, bo to jest nierówne, niezgodne też z systemem podatkowym.
Tak, to jest punkt do zmian.
Ja sobie na to pozwalam, a teraz doktor Dudek w tej sprawie tylko krótko. Zgadza się pan z panem profesorem?
Znaczy zgadzam się z tym, że w ogóle system trzeba uprościć. To jest dla mnie system płacenia składek zdrowotnych, podatków dla przedsiębiorców, szczególnie tych małych.
Ale powiem jedną rzecz, ale to boli tu i teraz, bo teraz ci ludzie dopłacali te parę tysięcy złotych, więc to można zmienić szybko, żeby oni się nie czuli tacy pokrzywdzeni.
Tak. Znaczy to jest paradoks i w ogóle płacenie składek zdrowotnych od sprzedaży aktywów, gdzie ktoś nagle się pozbywa czegoś z przedsiębiorstwa, też jest kompletnie nieracjonalne, ale moim zdaniem my powinniśmy dążyć do uproszczenia systemu podatkowego. Mamy wiele ryczałtów, różne rozwiązania. Uważam, że taki ktoś, kto zaczyna biznes, młody przedsiębiorca, wchodzi na rynek, gdzieś właśnie na te rynki lokalne, jak mówił pan profesor, no on musi od razu wynająć księgowego, nie jest kompletnie w stanie zapłacić podstawowych podatków, musi przeprowadzić optymalizację.
Ale nie chce pan ryczałtu zlikwidować przypadkiem?
Uważam, że powinien być system jak najbardziej jednolity, że nie powinno być tylu form i powinniśmy wybrać najlepszą formę dla podatników. I to powinno być...
No, jeszcze jest karta, no oczywiście, znaczy ta zasady ogólne, liniowy, no.
Znaczy, bo proszę zobaczyć, że tak naprawdę mamy tak, kilka rodzajów podatku dochodowego, mamy kilka rodzajów składek zdrowotnych. Składka...
No ale to jest, panie doktorze, wielka praca. Teraz był postulat pana profesora, żeby zmienić to jedno. Przy tym postulacie na razie pozostajmy. To jest wielka praca, choć na pewno potrzebna, o tym się mówi, tak? Może to zostanie zrobione. Dobrze, panowie, bo przejdźmy do kolejnych tematów, mamy ich bardzo dużo, <laughs> tak naprawdę. Chciałabym troszkę chociaż dwa słowa. No, Dzień Dziecka i tutaj mamy oczywiście całe mnóstwo świadczeń. Mamy, wiadomo, rodzinny kapitał opiekuńczy, Mama Plus, 300 plus. No i oczywiście teraz to sztandarowe, zamiast 500, 800. I jeszcze coś. Mamy dzisiaj podobno usłyszeć, zobaczymy, nie wiem, czy to tylko pogłoska, o nowym bonie turystycznym, a tutaj to naprawdę całe mnóstwo jest informacji różnych sprzecznych, jak on będzie i 500 złotych, i nie dla wszystkich, i 2000, i dla seniorów. No, mnóstwo pada. Panie profesorze, tak pokrótce, żebyśmy cokolwiek zdążyli.
Tak, <laughs> pokrótce powiem, że te programy właśnie, które są przez rząd Obecnie wprowadzane, są niezwykle potrzebne dla gospodarki. Ja jako ekonomista widzę ogromną pozytywny wpływ na rozwój gospodarczy dla przedsiębiorców również i programu 500+. I wiem, że 800+ też przywróci nam w strukturze wzrostu PKB ten aspekt wynikający z konsumpcji, ale tej dobrej konsumpcji, gdzie te pieniądze są właśnie wydawane i stanowią przychody dla przedsiębiorców, którzy dzięki temu dużo lepiej funkcjonują. Następnie te kwestie 300 zł na wyprawkę, ale te dla matek, które do trzeciego roku życia mogą pobierać 500 zł miesięcznie albo 1000 zł w ciągu roku. To są wszystko rzeczy niezwykle potrzebne i uwaga, idące w gospodarkę, to jest dobrze zainwestowany pieniądz przez mikrojednostki, jaką jest rodzina każda w gospodarce, a oni potrafią bardzo dobrze, szczelnie wydatkować te pieniądze, czyli zainwestować w gospodarkę.
I tu kropka, panie profesorze, bo teraz doktor Dudek, który pewnie zaraz będzie, tak czuję przez skórę, krytykował 800+, to zanim to powie, to ja powiem, że według UNICEF w 2015 roku co dziesiąte polskie dziecko żyło w ubóstwie.
Więc
Teraz problem zniknął?
Tak, po pierwsze program był reklamowany jako program demograficzny, którym...
Nie, nie, były dwie nogi od samego początku.
No dwie nogi i teraz powiem tak, są poważne badania naukowe, które mówią, że za 1/10 wartości tego programu można było zlikwidować ubóstwo wśród dzieci. A czyli 90% poszło na niby walkę z demografią, poszło do bogatych, niezależnie czy ktoś cierpi ubóstwo.
Kto to wyliczył? Jak to wyliczyć?
To są poważne badania naukowe i
Pan twierdzi, że można było 1/10 tylko wydać na te, nie wiem, wyjazdy dzieci, na naukę, edukację, zakupy przyborów, to by wystarczyło?
12%, 12, tak, ale powiem tak, jeżeli mamy 800 plus, 300 plus, ja to wyliczyłem, wydatki socjalne w Polsce w procencie do PKB, bo tak trzeba mierzyć właśnie do rozwoju gospodarczego, tak mierzymy wydatki obronne, tak mierzymy wydatki na zdrowie, no to one w szczytowym momencie były o 2% większe od 2 punkty procentowe PKB.
Ktoś tak to wyliczył?
No to by się składało, to jest jakby posumować te wszystkie programy, łącznie jeszcze z 13 i z 14, ale ta relacja do PKB teraz dynamicznie spada, bo inflacja zjada wartość tych świadczeń.
No stąd 800.
Tak, ale po drugiej stronie, skąd to było sfinansowane? To jest sfinansowane wielkim minusem w usługach publicznych i w inwestycjach publicznych, na przykład w nowe szkoły, wyposażenie. Bo jakby spojrzeć na wynagrodzenia w relacji do PKB pracowników, którzy wytwarzają usługi publiczne, to one w relacji do PKB jesteśmy na minusie 1 punkt. Jeżeli chodzi o inwestycje, jesteśmy 1,5 punktu, czyli mamy te wszystkie świadczenia socjalne, niby to jest 1% PKB na plusie, ale mamy 2,5 punkta procentowego na minusie w usługach publicznych.
Muszę postawić kropkę, bo chcę jeszcze coś. Nie mam szansy, żeby oddać panu profesorowi Andrzejewskiemu pewnie.
Łącznie jesteśmy na minusie.
ale szkoda, ale króciutko tylko powiem te 2% Tak, te 2% PKB, 60 miliardów, zgadza się, ale popatrzmy na bon turystyczny, który jak był, to wszystkie przedsiębiorstwa, hotele, restauratorzy bardzo się cieszyli, chwalą i chcą powrotu tego.
To króciutko.
Dlaczego? Dlatego, że ludzie przyszli i wydali, dali im te pieniądze, dali im możliwość zarobienia i gospodarka się dzięki temu rozwijała. I tak samo działa program 500+, 800+ i 300+ i one są niezwykle potrzebne, a te wydatki nawet dzisiaj 40 miliardów na 500+, czy za chwilę pan doktor słusznie powiedział 2%, czyli 60 miliardów, to w skali naszego budżetu, który wynosi rocznie dochody 600 miliardów w tym roku, to są rzeczy, które jak najbardziej stać nas na to i powinniśmy je w ten sposób wydawać.
A ja myślałam w ogóle, że pan doktor to będzie mówił o tym, że to napędza inflację. Panie doktorze, 13% inflacji, no muszę chociaż tak.
I jeszcze tylko tak.
Oczywiście napędza inflację, bo...
No nie, ale czy 13% to pana nie zadowala? No bo jednak idziemy ostro w dół. Ja już pytam teraz o co innego.
Dobrze, no to rzeczywiście mamy, rozpoczęła się dezinflacja, ale też trzeba powiedzieć wyraźnie dla słuchaczy, że spadek inflacji nie oznacza spadku cen.
Tak, mówimy to za każdym razem.
Ceny dalej rosną, to nie jest spadek cen.
Tak.
Druga sprawa, to jest efekt bazy statystycznej, bo przed rokiem porównujemy to do sytuacji przed rokiem, kiedy inflacja była bardzo wysoka. Ja sobie policzyłem dwuletni wskaźnik inflacji i on jest 29% wynosi i się nie zmienia.
Ale my już musimy postawić kropkę dokładnie w tym momencie. Pan, tak?
Ja tylko powiem, że jak program 500+ ruszył, to przez kilka lat inflacja była znikoma, a przecież był kilkadziesiąt miliardów rocznie było wydawane i inflacja ani nie drgnęła z tego powodu, więc to nie jest tak, że teraz 800+ jest głównym czynnikiem napędzającym inflację, bo nie
Nie głównym,
Tak, ja bardziej pytałam teraz o te wczorajsze dane Głównego Urzędu Statystycznego dotyczące tych
jest, to były czynniki zewnętrzne.
ale prezes Kaczyński powiedział, że 700 plus spowoduje inflację.
13% i dezinflacji.
Ja się tu opieram na tym stwierdzeniu.
Panowie, dobrze, <laughs> prezes Borys powiedział, że to przy naszym wzroście gospodarczym poniżej 3,5 nie ma żadnego znaczenia. Dobrze, no moglibyśmy teraz jeszcze długo, długo, długo na ten temat, ale niestety musimy postawić kropkę. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Profesor Mariusz Andrzejewski, Instytut Ekonomiczny Kraków i doktor Sławomir Dudek,
Dziękuję. Mamy silną gospodarkę, silne finanse publiczne, oby tak dalej.
Instytut Finansów Publicznych.
Po wczorajszych wynikach inflacji jest coraz lepiej.
No właśnie, to się umawiamy na kolejne rozmowy. Dziękuję bardzo, do usłyszenia.